Kardynał Robert Sarah. Jesteście najpierw Polakami, katolikami, a dopiero potem Europejczykami. Nie powinniście poświęcać dwóch pierwszych rodzajów tożsamości na ołtarzu beznarodowej, technokratycznej Europy. Nasze liturgie są często zbyt banalne i zbyt hałaśliwe, za bardzo afrykańskie i za mało chrześcijańskie. Zachód już nie wie, kim jest, ponieważ już nie wie i nie chce wiedzieć, kto go ukształtował, kto go utworzył takim, jakim był i takim, jakim jest. Europa utraciła swoje szlachectwo. Brzydota zalewa wszystkie obszary jej społeczeństw. Poszukiwanie prawdy nie istnieje. Zło i dobro są przemieszane. Kłamstwo już się siebie nie wstydzi. Jeśli nie powrócicie do tego, czym jesteście, przestaniecie istnieć. Im bardziej niszczymy liturgię, tym bardziej niszczymy naszą wiarę. Płeć przestała być obiektywną rzeczywistością. Redefinicją rodziny, małżeństwa i osoby ludzkiej nie ma końca. Kościół nie może współpracować z tą nową formą niewolnictwa, która pojawiła się w wyniku masowej migracji. Jeśli Zachód będzie kontynuował ten katastrofalny kurs, istnieje duże ryzyko, że zniknie najechany przez cudzoziemców, tak jak Rzym przez barbarzyńców. Kardynał Robert Sarah.